Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w tej pięknej naszej zabytkowej sali koncertowej. Dzisiaj wspaniały gość, pan Zbigniew Tomasz Nowak. Z tego tak, proszę o oklaski. Z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję w imieniu całego zarządu, w imieniu działu kulturalno-oświatowego, że pan Zbigniew do nas przyjeżdża, że zawsze znajduje czas, a naprawdę kalendarz ma wypełniony po brzegi, mimo to przyjeżdża do nas gościnnie i nie pobiera żadnego honorarium, a więc tym bardziej, panie Zbyszku, dziękujemy, że dzieli się pan swoją wiedzą z nami. Zbigniew Tomasz Nowak, znawca roślin leczniczych, od ponad 30 lat popularyzator wiedzy z zakresu ziołolecznictwa, apiterapii i zdrowej diety, autor ponad 70 książek, w tym wielu bestsellerów, przeszło 1500 artykułów prasowych i kilkuset audycji radiowych o tej tematyce. Ekspert w programach telewizyjnych, uhonorowany prestiżowym odznaczeniem zasłużonemu Polskie Towarzystwo Lekarskie, przyznawanym wybitnym osobowościom działającym na rzecz medycyny. I już oddaję głos naszemu wspaniałemu gościowi. Dziękuję Państwu za przybycie.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Proszę Państwa, dzisiaj bardzo wymowny temat. Bardzo dziękuję, że Państwo licznie przyszli. To znaczy, że interesuje Państwa zdrowie. Bo mnie bardzo smuci, jak ludzie chcą potem wydawać miliony złotych, żeby ratować zdrowie i przypominają sobie o tym dopiero, kiedy, proszę Państwa, doskwiera choroba. No to wtedy to już jest za późno. To nie ma takich leków. W ogóle nie ma leków takich, które by były na tyle drogie, jakby się niejednemu wydawało, a które by mogły przywrócić człowiekowi zdrowie czy ocalić od śmierci. Nie ma, proszę Państwa. To znaczy są w aptece natury, o nich dzisiaj powiem i one często są nawet za darmo albo za grosze, ale do tego jest potrzebna wiedza. Moja nieodżałowana znajoma Irena Gumowska, autorka książek, powiedziała bardzo mądre słowa. Na dobre zdrowie trzeba sobie umieć zapracować. To jest też praca.
Tak. No ale kto się nie troszczy o zdrowie, ten, proszę Państwa, choruje, ten ma jakość życia dużo gorszą, no i chyba krócej żyje. A życie człowieka nie do przecenienia, chociaż we współczesnym świecie, proszę Państwa, doszliśmy ostatnio do wniosku z takim moim znajomym, profesorem medycyny, do takiego wniosku, że we współczesnym świecie nie opłaca się inwestować w zdrowie, tylko w choroby. Bo jakby wszyscy byli na tyle zdrowi, no to proszę Państwa, nikt by na tym nie zarobił. Na chorobach można zarabiać. Także ja jestem po części trochę i solą wokół dla niektórych. No bo popularyzuję to, co jest, proszę Państwa, często tanie, często na wyciągnięcie ręki. No a co to za lek, jak jest tani? No. Lek musi kosztować, to wtedy ludzie go doceniają. No i proszę Państwa, pamiętają, żeby się nim kurować. Bo jak jest coś taniego, no to zazwyczaj się to kojarzy z czymś, co jest mało przydatne. A nie zawsze tak jest. Bo przecież napisałem tę moją książkę Zioła z polskich łąk. Już będziemy mogli wychodzić na łąki i pastwiska i pozyskiwać przeróżne leki. Przeróżne, którym kłania się dzisiaj medycyna. Ale trzeba mieć wiedzę, jak te leki rozpoznać, bo na łąkach, pastwiskach Państwo wiedzą, to są dziewicze tereny teraz. Nie ma krów. Krowy są tylko na Podlasiu, tak jak ja jeżdżę często. Tu w centralnej Polsce to jest rzadkość. Nawet się siana nie zbiera, traw nie kosi. No to nawet i dobrze, dlatego że nie stosuje się chemii, nie stosuje się nawozów. Można sobie iść na taką łąkę i pozyskiwać mnóstwo leków. No i właśnie temu, proszę Państwa, poświęcona jest ta książka Zioła z polskich łąk. Ale dzisiaj mówimy o miażdżycy. Temat bardzo wymowny, bo gdyby nie miażdżyca, gdyby nie konsekwencje miażdżycy, kto wie, może by nawet ludziom się udało żyć i 120 lat. Zapadła cisza. No jak tu żyć 120 lat? No chyba można. Znają Państwo kogoś takiego? Ja nie znam. No ale może wspólnie zrobimy coś w tym kierunku, żeby, proszę Państwa, chociaż do setki żyć. Pomalu, małymi krokami, bo to jest możliwe. Bo organizm człowieka, jeśli my o niego dbamy, zadbamy o tak zwaną homeostazę, równowagę, to może i się by udało. Apteka natury, apteka Pana Boga stoi otworem. O niej powiem dzisiaj.
Ale żeby z niej korzystać, no to nie wystarczy, proszę Państwa, tylko dobre chęci. Nie wystarczają dobre chęci. Trzeba zastosować, poznać te leki, bo tych leków jest bardzo dużo, także na miażdżycę, bo mówię, gdyby nie miażdżyca, ludzie by żyli dłużej. I od dawna przecież, proszę Państwa, są specjalne programy, zakrojone akcje edukacyjne, żeby ludzi uchronić przed miażdżycą. No i co się udaje, proszę Państwa? Ja nie obserwuję poprawy. Nie obserwuję. Medycyna robi postępy, ale z zapobieganiem miażdżycy, z leczeniem miażdżycy ma problem i będzie miała. Dlatego, że medycyna trochę poszła nie tą drogą, co trzeba. Skupiła uwagę nie na tym, co trzeba. Skupiła uwagę tylko na cholesterolu. Dziecka jakby zapytać, co prowadzi do miażdżycy? No to dziecko by powiedziało cholesterol. Przez lata tak mówiono. Cholesterol, cholesterol, jeszcze raz cholesterol. To nie jest tak. Ja jak pisałem książkę, proszę Państwa, nie mam jej dzisiaj, ale przez internet można kupić. Miażdżyca i cholesterol, tam wyjaśniam te sprawy. Zresztą ja chciałem Państwu powiedzieć, że kto kupi książkę, to dostanie Zdrowie bez leków, miesięcznik, do którego piszę, gdzie ten temat podejmuję też. Oczywiście wybiórczo, bo trzeba by było takich numerów poświęcić 10, żeby kompleksowo opisać wszystkie przyczyny, które prowadzą do miażdżycy. Ja skupię uwagę, proszę Państwa, na kilku aspektach, o których się rzadko mówi, albo już się zaczyna mówić i to mnie bardzo cieszy, bo przecież ten temat popularyzuję już od dawna, piszę o tym od dawna. No więc, proszę Państwa, jak to z tym cholesterolem jest? Prowadzi do miażdżycy, czy nie prowadzi? Oto jest pytanie. Prowadzi, ale frakcja LDL. Frakcja o małej gęstości, ale mamy jeszcze cholesterol HDL. Pan Bóg nas tak wyposażył. Nie wszystko stracone. To tak jak napisał kiedyś mój nieodżałowany przyjaciel ksiądz Jan Twardowski. Nie ma na ziemi sytuacji bez wyjścia. Jeśli Pan Bóg drzwi zamyka, to otwiera okno. Niech Państwo sobie to zapamiętają.
Ale to okno to jest też dla ludzi myślących. Także w odniesieniu do zdrowia tu konkretnie. Także proszę Państwa, HDL to jest cudowny cholesterol, który nas przed miażdżycą broni. No i teraz jest problem, bo po spotkaniach autorskich, po moich wykładach ludzie podchodzą do nas, no co my mamy robić, bo mamy za wysoki poziom cholesterolu. No, z tym jest problem. Ponad 20 milionów Polaków ma podwyższony poziom cholesterolu we krwi. No jak u Państwa z tym cholesterolem jest? Ciekawy jestem. W porządku? Nie. No właśnie, dlatego Państwo tak licznie przyszli, za co dziękuję. Proszę Państwa, no więc co z tym cholesterolem robić? Idziemy do lekarza i proponuje statyny. No niech mnie tylko Państwo nie pytają na temat statyn, jaka jest moja opinia, bo to nie moja sprawa. Ja tylko wiem jedno. Podzieliły profesorów medycyny. Jedni są za, drudzy przeciw. Nie ukrywa się tego, że statyny mają działanie uboczne. Prowadzą na przykład, były badania prowadzone w Anglii, na prawie 230 tysięcy osób było objęte tym badaniem. Okazuje się, że stosowanie przez długi czas statyn prowadzi do cukrzycy typu drugiego, do miopatii, czyli do uszkodzenia mięśni, mięśnie bolą, do uszkodzenia wątroby, do chorób neurodegeneracyjnych, proszę Państwa. To jest A jeszcze, proszę Państwa, nawet do katarakty. Tak, tak. No i co? No, ja nie będę odradzał Państwu statyn, bo to nie jest moją rolą. Natomiast ja Państwu powiem, co się pisze w literaturze fachowej, światowej, bo przecież dostrzegają naukowcy ten problem, że statyny mają działania uboczne, chociaż są przez niektórych bardzo chwalone. Musisz brać statyny, bo inaczej będziesz miał problemy z miażdżycą. No i co teraz, proszę Państwa, jak nie statyny? No, to, co oferuje nam apteka Pana Boga. Ona oferuje dużo i także te leki niektóre były przebadane przez ekspertów i okazuje się, że niektóre działają nawet lepiej niż statyny. No i takim, proszę Państwa, środkiem z apteki natury, który na statyny, który bardzo dobrze obniża frakcję cholesterolu LDL, nie HDL, Bo statyny podobno, proszę Państwa, nie wybierają, obniżają tak jak leci. Cieszymy się, że owszem, spadł nam poziom cholesterolu całkowitego, tylko jak zrobimy lipidogram, no to tak, ten LDL nam troszeczkę się obniży, ale i HDL, który nas przed miażdżycą broni. Nie mówiąc już o tym, że ludzie już po 3 miesiącach stosowania statyn mają problemy. Bóle kręgosłupa, bóle mięśni, pobolewanie wątroby, jak ktoś ma niewydolną wątrobę. Ale ja o tym nie będę mówił, to jest zadanie dla lekarzy, dla farmakologów. Ja mówię to, co oferuje nam Apteka Pana Boga. I już mówię Państwu o pierwszym leku. I proponuję go zapamiętać. Kurkuma. Kurkuma, kurkuma, jeszcze raz kurkuma. Proszę Państwa, o kurkumie właśnie napisałem w tym numerze. Kurkuma zamiast statyn. Tak, dałem taki tytuł. Okazuje się, to nie jest mój wymysł. Ja tylko cytuję to, co piszą w wiarygodnej, mądrej prasie medycznej, światowej. Okazuje się, proszę Państwa, że kto stosuje wyciąg z kurkumy, z korzenia kurkumy, w odpowiedniej dawce, przez odpowiedni czas, potrafi nawet obniżyć frakcję cholesterolu LDL o 40% i więcej. W jaki sposób? Już Państwu mówię, w jaki sposób. Cholesterolem w organizmie zarządza wątroba. A trochę o tym zapomniano. Wątroba produkuje cholesterol i wątroba może nas z tego cholesterolu pozbyć w bezpieczny sposób. Tylko trzeba jej pomóc. Bo często jest, proszę Państwa, tak, że wątroba jest u nas niewydolna. Już nie będę mówił, co do wydolności wątroby prowadzi, bo tych czynników jest bardzo dużo. I jeśli jest wątroba niewydolna, no to proszę Państwa, nie dziwmy się, że ten cholesterol krąży i krąży w naszej krwi w dużym stężeniu. No i poza tym jeszcze, jeśli stworzymy warunki, żeby on odkładał się w naszych ścianach krwionośnych, to się odkłada. Ale my do tego nie dopuśćmy, proszę Państwa.
Róbmy wszystko, żeby właśnie tak nie było. I tu polecam Państwu kurkumę, dlatego że kurkuma działa wielokierunkowo. Proszę Państwa, kurkuma działa wielokierunkowo. Zaczynając od wątroby. Pobudza receptory wątroby, które są odpowiedzialne za to, żeby wychwytywać frakcję cholesterolu LDL i żeby mogła wątroba po wychwyceniu tej frakcji przerobić ten cholesterol w co? W żółć. W kwasy żółciowe i w żółć. I tym sposobem, proszę Państwa, pozbywamy się cholesterolu. To, co Państwu powiedziałem, wątroba produkuje cholesterol i wątroba może w bezpieczny sposób nas tego cholesterolu pozbyć. Nad tą homeostazą cholesterolową czuwają też przeróżne enzymy, na przykład 7-alfa oksydaza cholesterolowa, który to pobudza właśnie, proszę Państwa, wyciąg z kurkumy, a przede wszystkim kurkumina, która jest zawarta w korzeniu kurkumy. No i proszę Państwa, widzą Państwo, jak można się pozbyć łatwo cholesterolu LDL, tylko trzeba systematycznej kuracji. Już mówię ile, bo to nie wystarczy. Państwo być może się kurkumą kurują, na przykład taką sproszkowaną. To jest za mało. Można sobie, proszę Państwa, dodawać do potraw, można sobie robić taki specyfik domowy z korzenia sproszkowanego, ale od razu mówię, żeby osiągnąć efekt terapeutyczny, trzeba przynajmniej dziennie stosować około 500 mg wyciągu standaryzowanego z kurkumy. No i teraz, proszę Państwa, chciałem Państwu przedstawić mój preparat Alkurkumin. To jest taka moja nowość, który zawiera standaryzowany wyciąg z kurkumy właśnie, standaryzowany na 95% kurkuminoidów, a w tym jest bardzo dużo też i kurkuminy, czyli tego najważniejszego związku bioaktywnego. I jeszcze jest, proszę Państwa, w tym preparacie coś, co jest hitem w medycynie. Ja jak o tej roślinie mówiłem ponad miesiąc temu, ludzie zaczęli mnie zaczepiać na ulicy, na bazarze. Proszę pana, już mówię, o czym mowa. O czosnku czarnym.
Proszę pana, gdzie go sadzić? Gdzie go kupić? Od razu mówię, to nie jest żadna odmiana czosnku zwykłego, Allium sativum, tylko zaraz Państwu powiem o tej roślinie, o tym warzywie w zasadzie, o tym produkcie żywnościowym. My w warunkach domowych go nie przygotujemy. On już jest znany od starożytności, to nie jest wymysł, on teraz dopiero moda na czarny czosnek u nas zaczyna się, proszę Państwa, krzewić i bardzo dobrze, bardzo dobrze i to się będzie rozrastało. Podobno, ja teraz zgłębiałem wyniki badań naukowych, okazuje się, że w świecie sprzedaje się czarnego czosnku na 96 milionów dolarów. I jest tendencja, że będzie jeszcze większa ta sprzedaż. Natomiast bardzo mnie zasmuciło, że konsumpcja zwykłego czosnku maleje, pomimo niekwestionowanych zalet leczniczych czosnku. Książkę napisałem o czosnku. Zajmuję się nim ponad 30 lat, sławię czosnek. Ale proszę Państwa, już widzę Państwa wzrok frywolny. Zresztą nie po raz pierwszy, jak mówię podczas wykładów, na spotkaniach autorskich, no ludzie by się chcieli tym czosnkiem zwykłym kurować, tylko co potem zrobić z tym przykrym oddechem nieprzyjemnym? A jeszcze jak się na randkę wybiera. To jest problem. Ale i w tramwaju, i w autobusie, i w metrze też problem. Ale i w domach też. Jak jedni jedzą czosnek, drudzy nie jedzą, no to ci, co nie jedzą, mają problem. No to proszę Państwa, to jest jedna rzecz, oddech. A tego się nie ukryje. Niech Państwo nie wierzą w to, że jakieś tam są sposoby magiczne, które by mogły ukryć. Ta osoba, która je czosnek, ona nic nie czuje. Ale druga osoba koło niej czuje. I nawet, żeby nie wiem, co robiła. Są oczywiście sposoby na przytłumienie zapachu przykrego czosnku, ale one się zwykle nie sprawdzają. Ale proszę Państwa, kto je czosnek czarny, w ogóle nie ma oddechu przykrego. Nie ma. Ja go stosuję jeszcze na wykłady, a stosuję go od niedawna. Bo kiedyś oczywiście słyszałem o tym czarnym czosnku, ja się tam nie zagłębiałem bardzo w literaturę światową, a teraz się literatura światowa rozpisuje o nim, dlatego zastosowałem go także wyciąg standaryzowany w tym preparacie moim Alkurkumin, czyli jest wyciąg z kurkumy i wyciąg z czarnego czosnku. No i proszę Państwa, chcę Państwu dać do spróbowania ten czosnek czarny. On wygląda tak.
To jest zwykły czosnek Allium sativum, tylko poddany specjalnemu zabiegowi. Od razu mówię, w domu tego nie osiągniemy. Próbowali ludzie robić w piekarnikach, ale proszę Państwa, to nie jest do osiągnięcia. Już mówię. Żeby uzyskać czarny czosnek, musimy zapewnić temperaturę od 60 do 70, nawet 90 stopni przez nawet 45 dni, różnie, 7, 30, nawet do 45 i wilgotność powietrza 90%. W takich warunkach pod wpływem reakcji enzymatycznych, nieenzymatycznych tworzą się w tym czosnku przeróżne związki, których nawet nie ma w zwykłym. Na przykład jest taki związek bardzo istotny, S-alio-L-cysteina albo S-aliocysteina, której prawie nie ma w czosnku zwykłym, a w czosnku czarnym tej substancji jest bardzo dużo, nawet siedmiokrotnie więcej. Mało tego, te związki, które są zawarte w zwykłym czosnku, są bardzo niestabilne. Często nie rozpuszczają się w wodzie, także my się kurujemy nim bardzo dobrze, tylko musimy się liczyć z tym oddechem. Ale, proszę Państwa, w czosnku czarnym one są rozpuszczalne w wodzie. Czyli dłużej działają, są bardziej biodostępne dla organizmu. Organizm po prostu może je wykorzystać w różnych procesach naprawczych, między innymi w zapobieganiu miażdżycy. W jaki sposób? Już Państwu mówię. Badania pokazują, że kto stosuje czarny czosnek w ilości 400 mg, mówię o wyciągu standaryzowanym, dziennie, potrafi obniżyć frakcję cholesterolu LDL we krwi, ale to nie wszystko. Obniża ciśnienie krwi nawet o 5 mm słupa rtęci. O, ja teraz właśnie, proszę Państwa, jestem świeżo po lekturze takich badań, wyników badań naukowych z Korei. Tam był bardzo szczegółowo przebadany czarny czosnek. Okazuje się, że ciśnienie skurczowe nawet potrafi spaść nam o 0,8 mm słupa rtęci. Przy systematycznym stosowaniu Wyciągu z czosnku. I teraz, proszę Państwa, ponieważ obiecałem, że Państwu dla nie wszystkich wystarczy, ale kto chciałby na ochotnika spróbować taki czosnek, to proszę spróbować. Tu są wykałaczki, jest już, cząstki są nabite. No i proszę się nie bać, można nawet dzisiaj pójść na randkę. Proszę bardzo. Dla wszystkich nie wystarczy, bo to taki produkt deficytowy. Jedna główka, proszę Państwa, jakby Państwo sobie zerknęli w internecie, to kosztuje nawet 14 zł. No biorąc pod uwagę to, że taki zabieg kosztowny, tyle dni, taka temperatura, to i czosnek taki musi kosztować. No i proszę powiedzieć, czy wam Państwu smakuje ten czosnek. Lekko słodkawy, aromatyczny, nieco śliwkę przypomina, suszoną, wanilię, słodkawy, bo pod wpływem tych reakcji enzymatycznych tworzą się, przekształcają się cukry, przekształcają się, proszę Państwa, aminokwasy, tworzą się nawet takie aminokwasy, których nie ma w zwykłym czosnku. A aminokwasy to podstawa. Takim aminokwasem siarkowym jest między innymi, proszę Państwa, ten aminokwas, o którym wspomniałem, ale tam jeszcze jest kwas glutaminowy, jest tryptofan. To jest dla ludzi na przykład, którzy mają tendencję do zmian depresyjnych. Tryptofan, prekursor serotoniny. Kwas glutaminowy, z kwasu glutaminowego tworzy się GABA, kwas gamma-amino masłowy. Ważny neuroprzekaźnik. Żebyśmy funkcjonowali, proszę Państwa, żeby nasz mózg funkcjonował jak powinien, no to my musimy o ten GABA, neuroprzekaźnik, zadbać. Z tego, co się nie mylę, to 50 impulsów nerwowych między neuronami, on odpowiada za 50% impulsów. Także tych aminokwasów jest bardzo dużo. Jest, proszę Państwa, 10 razy więcej polifenoli niż w czosnku zwykłym. Dobrodziejstwo, ale jeszcze nie powiedziałem o jednej rzeczy. Mówiłem o oddechu. Państwo wiedzą, że są osoby, które czosnku zwykłego jeść nie mogą, także z powodu tego, że mają dyskomfort trawienny. Pieczenie w żołądku, pobolewanie wątroby, odbijanie i tak dalej, i tak dalej. No to proszę spróbować czosnku czarnego. Tego nie ma. Tego nie ma.
To jest produkt łatwostrawny, który nawet w Korei, tak jak ostatnio jestem świeżo po lekturze, nawet dodaje się do lodów. Tak. Dżemy się robi, lody z czarnego czosnku w tych krajach azjatyckich.